Dzień dobry, witam Was wszystkich na kolejnym spotkaniu z astrologią. Mamy tydzień od 1 do 7 lipca. 1 lipca, poniedziałek. No i mamy taką sytuację, że księżyc jest w znaku bliźniąt, a z tego co już na pewno wiecie, taki księżyc preferuje szybkie i ostre działanie, a zwłaszcza liczy się prędkość tego działania. I to jest taki dzień, gdzie każdy się może spieszyć, każdy się spieszy, bo wydaje się, że decyzję musi podjąć w danym momencie, że musi coś powiedzieć tu i teraz, natychmiast. Stąd też sytuacje mogą się bardzo często wymykać spod kontroli. No, tak samo jak i czujemy, że konieczność przeprowadzenia rozmowy jest tutaj wręcz niezbędna. Cokolwiek robimy, chcemy zrobić szybko. No i cóż, tutaj cytowany już przeze mnie wielokrotnie Sapkowski, że pośpiech wskazany jest tylko przy łapaniu pcheł. No, coś znaczy. Także pamiętajmy o tym, gdy będziemy się spieszyć. Układy Księżyca do Jowisza zapowiadają wprawdzie piękne widoki, ale te układy są tylko takimi układami, ponieważ nie ma tutaj żadnej korelacji, czyli nie ma korelacji pomiędzy przyczyną a skutkiem. To jest układ, kiedy są widoki, może wszystko fajnie wyglądać, ale tak nie do końca będzie. W tym dniu nasze myślenie cechuje intencjonalność tego, co chcemy zrobić. Intencjonalność oczywiście własna. Mamy swoją intencję, pamiętamy, że inni też mają różnego rodzaju intencje i tutaj się może nam troszeczkę wszystko pomieszać. Jesteśmy bardziej niż kiedykolwiek indziej skłonni do przypisywania wszystkim i wszystkiemu konkretnych i nieprawdziwych motywów, czy też intencji. To mamy taką też właściwość, więc uważajmy na to, jeżeli, zwłaszcza wtedy, jeżeli będziemy pewni, że tak na pewno jest, no to trzeba to sprawdzić. A pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, mianowicie 2 lipca, czyli we wtorek, mamy nów. I to jest taki nów, który pozwala nam integrować swoje wnętrze, czyli skupienie się na sobie. Więc nie dopuszczajmy w poniedziałek tego zgiełku, który jest przypisany Księżycowi w Bliźniętach. Robimy tylko to, co jest niezbędne w poniedziałek, bo inaczej ten jazgot zewnętrzny wszystko w nas wytłumi to, zwłaszcza co cenne.
3 lipca, środa. No i mamy taką sytuację, no właściwie oczywiście jeszcze po tym nowiu, czyli węzeł Księżyca mamy na 17 stopniu węzły księżycowe, osi rak koziorożec. Księżyc oczywiście w raku, pamiętamy, że był nów, no i przespaceruje się ten księżyc po węźle, czyniąc jednocześnie do ogona smoka opozycję. Potem będzie miał opozycję do Saturna, mamy takie fajne sekwencje, no i na koniec do Plutona. Czyli węzły, Saturn, Pluton, taka jest kolejność. I właściwie to jest taki dzień, kiedy znajdujemy się jeszcze na progu oddziaływania tego nowiu, więc szybko o nim na pewno nie zapomnimy. W związku z tym warto ustalić sobie dwie rzeczy. Dla wszystkich, którzy w ostatnim czasie, i to miesiąc, dwa, trzy do tyłu, wybierali drogi na skróty, robili coś nie tak, odwracali się od swoich korzeni, od rodziny, od obowiązków, od powinności. To jest dzień smutnych konstatacji, smutnych wniosków. Pamiętajcie, że tam gdzie Saturn, tam gdzie koziorożec, tam gdzie rak, tam są ważne priorytety i pryncypia. I oczywiście związane z tym emocje, tylko że te emocje powinny obejmować więcej niż tylko samą czy samego siebie. Księżyc w połączeniu z węzłami jest naprawdę genialny, jeżeli chodzi o odczucia i odkrycia dotyczące swojego własnego wnętrza. Zatem konstatacje mogą być różne. Dla tych osób oczywiście, które zrozumieli, czy też realizowały się w przestrzeni wewnętrznej, do tego wszystkiego rozumieli coś takiego jak wyższa powinność, to układ, który tak naprawdę podsunie im jeszcze wewnętrzne przekonanie, że jest się na drodze postępu, progresu i czynienia czegoś, co można nazwać, no nie wiem, misją, obojętnie jak my tę misję pojmujemy. Opozycja Księżyca, który co dopiero napotkał węzły, potem oczywiście napotyka na Saturna. I tutaj bardzo ważne jest wszystko to, co wiecie o Saturnie. Mamy jego dezaprobatę albo aprobatę w stosunku do naszych poczynań. To jest wielki nauczyciel. Można powiedzieć, że strażnik praworządności nie w pojmowaniu tylko i wyłącznie takich surowych przepisów. Mamy węzły, mamy jednak oś rak koziorożec, a więc są to emocje. I tutaj trzeba być i z jednej strony w porządku społecznie, również w stosunku do tego społeczeństwa najbliższego, tak to traktujemy. Potem mamy Plutona, więc przespaceruje się Księżyc opozycji do Plutona, a Pluton strzeże porządku globalnego, więc z jednej i z drugiej strony mamy Albo plusy, albo minusy. To jest taki dzień kija i marchewki, zwróćcie na to uwagę. Warto przeanalizować, co się dzieje, czyli przypatrujcie się temu, co się dzieje bezpośrednio przy Was, czy też oczywiście sygnałom, które płyną do Was. 4 lipca, czwartek. Czyli cóż, od 3 lipca, czyli od wczoraj, mamy Wenus w znaku raka. No i mamy zmianę trochę klimatu. Co to znaczy? Że tylko szczerość i głęboko wrażliwy przekaz jest w stanie przekonać innych o naszych, o waszych zamiarach. Oczywiście przekaz niezbyt ckliwy, bo pamiętamy, że we Lwie jest Mars. Ma taką fajną sekwencję Słońca w raku, Wenus w raku, no i oczywiście tego Marsa we Lwie. I spotyka się właśnie 4 lipca z Księżycem, więc oczywiście możemy coś obwieścić bardzo szczerze, bardzo otwarcie i należy to robić. Natomiast liczy się bezpośredniość, nastawienie na drugiego człowieka. Ta Wenus to czyni. Wenus w raku jest taka bardzo empatyczna wbrew pozorom. Ona otwiera się na drugiego człowieka i w związku z tym nie można tego drugiego człowieka zranić, czy też spowodować, żeby on się źle poczuł. Także przekaz jest bardzo istotny, ale taki no, sympatyczny. Nie można nikogo dotykać zbyt głęboko, czy mieć takich intencji niefajnych. Do godziny 15 można działać we własnym imieniu, odwoływać się do emocji, no i każdy to poczuje. Niekoniecznie musimy zrozumieć. To nie jest dzień od rozumienia tego, co się dzieje, ponieważ intelektualizowanie nie jest w systemie znaku raka. Pamiętajmy o tym, rak to woda, a więc niekoniecznie intelekt. Nie zapominajmy, że Słońce też się znajduje w znaku raka, więc dbamy o bezpieczeństwo tego, co robimy sobie, ale dbamy również o bezpieczeństwo tego, co robimy innym, bez zbytniego rozmachu, za to dokładnie, delikatnie i z wyczuciem, i to przyniesie oczekiwany skutek. Po godzinie 15 mamy kwadrat Księżyca z Uranem. Pamiętamy, że Księżyc jest we Lwie. No i iskry się oczywiście posypią, a spotyka się ktoś, kto na przykład nie znosi sprzeciwu z kimś, kto taki sprzeciw wywołuje, albo z kimś, kto ma zawsze rację. No i mamy tutaj sytuację zapalną. To jest również trwanie przy takich pozycjach, które się wydają nie do tego, aby od nich odejść, czyli one są nie do przewrócenia, mówimy. Jedno i drugie tkwi przy czymś takim. Także z ważnymi sprawami trzeba poczekać do piątku, 5 lipca piątek. No i to jest taki dzień, gdzie wszystko idzie spokojnym torem, gdzie właściwie nic oprócz trygonu Księżyc, Jowisz, no się nie dzieje. Mówimy dobrze, źle, wszystko jedno.
Do soboty, do godziny 6:28 mamy pusty bieg Księżyca, więc sytuacje, które były wcześniej omówione, przygotowane, one przebiegną w sposób, powiedzmy, ustalony, stabilny, taki jak zakładaliśmy. To jest spójność reakcji, spójność działań. Jeśli chodzi o sytuacje czy koncepcje całkiem nowe, no tutaj uważajmy, ponieważ mogą się opierać one na bardzo optymistycznych założeniach, na wnioskach, które nie będą nigdy wnioskami. A zatem trzeba brać w takich założeniach możliwość pomyłki. Właściwie na pewno ona wystąpi. Także do tego wszystkiego w sytuacjach nowych mamy nieco albo bardzo mocno zawyżone oczekiwania. A zatem stare kwestie tak, a z nowymi trzeba poczekać do przyszłego tygodnia. 6 lipca, sobota. Całkiem miło i przyjaźnie. Księżyc przechodzi już do znaku Panny i tym samym wiecie, że ma kontakt z Wenus, 60 stopni, czyli mamy sekstyl. Oprócz tego jest jeszcze trygon do Urana, a zatem można sobie robić takie chwile kontrolowanego szaleństwa, a spędzić ten czas inaczej niż zwykle, całkiem inaczej niż zwykle, a spojrzeć na to, co robimy z innej zupełnie perspektywy. Na innych też patrzymy ze zróżnicowanej perspektywy. No a tak a propos perspektywy, to na przykład może być paralotnia, to też nam robi inną perspektywę, <laughs> mogą być inne innowacje, które uatrakcyjnią nam ten czas, a dadzą nam trochę ekscytacji i oczywiście pozwolą na tę zmianę optyki. Także tutaj mamy w rezultacie taką optykę ciekawą, stabilną, no i postaramy się, żeby była bezpieczna, oczywiście w miarę możliwości uranicznych. Mamy 7 lipca, niedzielę, na niebie mamy sekstyl świateł, no to już wiecie, jak sekstyl to 60 stopni, no i jest przyjemnie. Do tego układy Księżyca do Neptuna, Saturna i Plutona. Wiecie oczywiście jakie, skoro mamy Księżyc w Pannie, a Neptun jest w Rybach, a Saturn, Pluton w Koziorożcu, więc mamy całkiem miło. A dla każdego znajdzie się coś dobrego, przyjaznego, takiego sympatycznego. Oczywiście nie musimy się kierować tylko i wyłącznie logiką w tym dniu, ale pamiętamy, że ona się czasem przydaje, aczkolwiek ona jest też czasem ograniczona. Pamiętajcie, że poniedziałek będzie bardzo ekstremalny, czyli 8 lipca mamy taki dzień dosyć mocnych wrażeń. Zatem trzeba się by było zresetować, nastawić się na niezwykły początek tygodnia. No i w związku z tym w niedzielę przy tym Neptunie warto oddać się marzeniom, czego Wam bardzo serdecznie życzę.